Cześć, cześć! Z tej strony Ania z bloga Cytrynowe Drzewo i dzisiaj przychodzę do Was z zestawieniem scrapowych papierów, które według mnie możecie użyć do wykonania wszelkich prac scrapowych, które mają być zrobione w stylu boho. Ale może zacznę tak pokrótce od tego, jak ja widzę w ogóle ten styl boho, czym on dla mnie jest, jakie ja mam na niego pomysły. No to tak, dla mnie boho to przede wszystkim naturalne barwy, to jest jakby podstawa. Barwy ziemi, takie wszelkie odcienie beżów, brązów, bieli, szarości, zieleni, ale nie tylko, bo też odważne kolory są jak najbardziej ok, ale czyli na przykład takie, nie wiem, czerwienie czy jakiś niebieski, ale one muszą być w odpowiedniej tonacji, takie jakby muszą być przygaszone, trochę zamglone, to wtedy myślę, że się też w ten styl wpisują. Oczywiście jak tam gdzieś tam jeszcze użyjemy do tego odpowiednich dodatków. Co jeszcze? Kolory to raz, no ale właśnie te dodatki. Z dodatków to według mnie też bardziej idziemy w te naturalne materiały, czyli co mamy? Mamy drewno, mamy sznurki, tutaj na przykład w scrapie możemy użyć sznurka jutowego, mamy koronki, tutaj na przykład takie cieniutkie, albo tutaj trochę grubsze, jakieś juty, co tam jeszcze możemy użyć? Piórka, frędle, rzemyki, jakieś różne plecionki, można jakieś takie mini makramy zrobione ze sznurka użyć, jakieś kwiatowe wianki, wiklinę, gdzieś tam jakąś małą gdzieś tam dodać. Pewnie ratan, bambus też by się nadał, pewnie jeszcze wiele, wiele innych. Myślę, że też kwiaty też się wpisują w ten styl jak najbardziej. No, także tyle ode mnie z tych dodatków. I to tak wszystko było słowem wstępu, bo teraz przechodzimy do tej głównej części, czyli papiery. Ja tutaj sobie nieco odgruzuję i mamy papiery. I teraz tak, pierwsza kolekcja. Według mnie to jest chyba taki numer 1 do boho prac scrapowych. Jest to Home Sweet Home od Lexi Design. Ja nie będę Wam w całości pokazywała tych kolekcji, bo one są też prezentowane między innymi na laserowelowy.pl, tam kolekcje są fajnie poukładane, znajdziecie je na pewno.
No i co my tu mamy? Zobaczcie, mamy biele, mamy beże, mamy brązy, mamy kwiaty, ale wszystko jest właśnie takie delikatnie przygaszone. Tutaj mamy też, widzicie, te dodatki takie jakieś ratanowe, mamy trochę kwiatów, mamy tutaj liście. O, tutaj mamy dodatki, tutaj bardziej dodatki do takich prac właśnie związanych z domem, no bo home sweet home, wiadomo o co chodzi, ale ja na przykład z tej kolekcji robiłam album ciążowy i też myślę, że wyszedł całkiem fajnie i na pewno wyszedł boho. Także tak to mniej więcej tutaj wygląda. Myślę, że boho jak się patrzy. Tutaj mamy, czyli jeszcze raz, to jest Home Sweet Home od Lexi Design. Kolejne. Tutaj może już tak mniej oczywista kolekcja, to jest House of Books, też od Lexi Design. Tutaj mamy fajne, przygaszone, takie przyciemnione kolory. Może bieli za dużo nie ma, ale kolor ziemi na pewno znajdziemy, bo zobaczcie, ile mamy tutaj takich beżów, brązów. Tutaj tak samo. I tutaj mamy właśnie takie burgundowe. Myślę, że one też by się wpisały w klimat. Jakbyśmy dodatkowo gdzieś tam jakąś koroneczkę dodali, to byłoby jak najbardziej boho. Tutaj wiadomo, mamy dodatki bardziej związane właśnie z tytułem House of Books, ale wiadomo, nie musimy używać kolekcji zawsze zgodnie z jej pierwotnym przeznaczeniem. Także tak to wygląda, czyli House of Books Lexi Design. Kolejna kolekcja. Tutaj akurat pokazuję Wam okładkę Together Forever Set od Lexi Design, ale tą samą kolekcję macie jakby bez seta i wtedy nie macie tutaj tych grafik do wycinania, tylko macie jakby te tła bazowe, ale one są wszystkie właśnie w takiej tonacji. Ja już tą kolekcję sobie pocięłam, zostało mi kilka arkuszy. I tak ona wygląda, czyli mamy zielenie, beże, trochę brązów, biele i kwiaty. Także też myślę, że się w klimat boho by wpisała. Jeszcze jak dodamy jakieś właśnie takie boho dodatki, to jak najbardziej mamy klimat boho, jak się patrzy. Kolejny raz. Czyli to jest Together Forever od Lexi Design. I kolejna, ostatnia już propozycja, to jest, ja tutaj nie mam tego papieru pierwszego, żeby Wam pokazać nazwę, ale tutaj mamy Beutiful Moments, to też jest Lexi Design. Ostatnio z tej kolekcji nawet wykorzystywałam tą kartę, zrobiłam kartkę ślubną. Tutaj Wam dodam link, żebyście mogli spojrzeć i też taką kartkę zrobić i myślę, że też wyszło fajnie boho, bo właśnie z tą kolekcją tak może Wam wyjść. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Też mamy trochę zieleni, mamy te kolory takie przygaszone, mamy jakieś koronki, jakieś takie dodatkowe motywy.
O, tutaj mamy jeszcze grafiki do wycinania, tutaj mamy jakieś też koronki. Także jest tutaj czym wybierać. Ok, także tak wyglądają moje typy boho scrapowych papierów. A Wy w ogóle lubicie boho styl, czy nie bardzo jest Wam on bliski? Jak to z tym boho u Was jest? Często tworzycie prace, które do tego boho nawiązują, czy nie za bardzo? Czy nie czujecie tego klimatu? Chętnie poczytam w komentarzu, jakie są Wasze przemyślenia, Wasze spostrzeżenia. No i ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Pa, pa, pa.